Cześć, witajcie w naszym kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek Naktan Szybkiego, jest ze mną dzisiaj sąsiad Wiesiek.
Siema.
A jak widzicie, zmieniony krajobraz. Wiesiek, powiedz, co się stało z gospodarkami naszymi.
Rozwozimy wszystkie maszyny, bo to zostało.
Tak.
Skupywaliśmy, przywieźli nam i przewozimy.
Obecnie to... Obec... Obecnie to chodzi o to, że mm, seria z sąsiady za płotu być może nie wiadomo, czy się jeszcze pojawi, prawda, Wiesiu?
No,
Będziemy być może grać na tej serii, a na tej serii Wiesiu ma, już właśnie jedzie tym,
dwadzieścia osiem.
Ursus T trzysta dwadzieścia osiem. I ma siewnika Poznaniaka. A zobaczcie, co ja mam. Ja już na pierwszym wlocie mam punkt dwuskibowy. Tu takiego...
Też będę miał, tylko jeszcze nie zdążyłem przywieźć.
Tak. Tu mamy brony trójeczki, siewnik konny i trzydziestkę. Trzydziestka jest, trzydziestka jest reala, ponieważ mój wujek ma taką. Dziękuję Polska trzydziestka za to, że ją wydałeś. Już dawno temu, ale dziękuję bardzo, bo jest potrzebna. Tu mamy trochę zagrzebany po ostatnich żniwach pilmet. Znaczy termit, przepraszam. Pilmeta masz ty, nie?
No, pilmata ja mam.
No, mój agregat, który sam wyspawałem. No jest on na ramie Bometa, jednak yy, to jest była ze sprężynówki, a ja dorobiłem wał do niego. No i tak ładnie wygląda. To nie patrzcie, jest rozsiewacz, no. Ja pożyczałem zwykle od y, Wieśka, ale tam nieważne. Golf, którego tak zaparkowałem, bo umyłem go przed chwilą. Tutaj mam takie fajne baniaki. Mój silos i silos Wieśka. Wiesiek, powiedz, dlaczego ty nie masz silosa?
Bo zrobiło się za dużo. Zrobiłem wiatę na słomę i dla temu.
A gdzie ta wiata na słoma?
No zobaczysz tam i ten, jak idziesz, jak mam przyczepy zaparkowane.
Taka czarna? Taka czarna? Ta duża?
No.
A to nie jest na kombajn, jak będziesz miał? A bo Wiesiek ma w planach zakup kombajnu, nie Wiesiu?
No, uzbiera się to.
Ale nie w tym roku jeszcze. Jeszcze nie.
No nie w tym sezonie.
Ja też mam w pla- ja też w planach mam zakup kombajnu, ale klasa Matadora.
Się tak zaczęło, nie?
Dobra. Więc tak, uwaga, y, odcinek.
A powiedzieć ci ciekawostkę?
Tak, Wiesiu nam opowie ciekawostkę.
Mój dwadzieścia osiem ma tak ciężką maskę, że kultywator z wałem z tyłu utrzymuje.
Naprawdę?
No patrz.
O Jezu.
No patrz, jaka ona ciężka, jeszcze butniki takie to spawane wszystko było.
A nie, bo nie, bo ja ci tego, bo ja ci w przednich kołach obciążniki robiłem, wiesz? Jak ty, jak ona umieszczała.
No, no tak, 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 tak.
Zobaczcie, po ostatnich ulewach zarwała nam się droga, zapadła się i zrobiliśmy sobie z Wiesiem objazd. Zobaczcie. Wiesiu, powiedz, co się stało, bo ty tak jakby te gospodarki nam załatwiałeś.
Pasuje wola.
O, jest.
O, jest.
Tak, yy, słuchajcie, lagi lagami, ale nie chodzi o to. Zarwał nam się, zarwała nam się droga podczas wielkiej burzy. Yy, takie coś i my zrobiliśmy objazd. Akurat między drzewami mieści się nawet biz, bizon, a nawet taki większy New Holland. Jak widzicie, ja idę w krówki, a w co idzie Wiesiu?
No, o wiesz.
Tak. Filmy będą pojawiać się codziennie, a nie wiemy co z sąsiadami zza dalekiego płotu. Trzymajcie się, pozdro sześćset. Wiesiu, cześć!
Hmm, hmm.
Narka ludzia. A i P S. Jutro odcinek będzie pierwszy, z czego ze żniw na usługach.
No, no, Smith.
Ktoś będzie nam żniwował na usługach. Na początku mamy po jednym polu, więc Wiesiu, do zobaczenia i cześć!
Siema.